Nam schodzić nie kazano. Pod strych, jak koty. Po szczeblach drabiny przeskakiwaliśmy w pocie i strachu. Czekamy na noc. Od 6 rano. My, co trawimy rozpacz godziny w lochach skuleni, plackiem na dachu. Na dachu z twarzą martwą i bladą schował się brat. Taki drżący Żyd, co chciałby zniknąć pod cieniem komina. Szczęśliwy. Zdążył tuż przed blokadą. Ciągnie się, wlecze leniwy świt w pogrzebie lat. 8 godzina. 8 godzina. Zdolnaż jest myśl objąć i zgłębić pełznący czas, co bije w mózgu ukrytych na szczycie. Chwila i wiek. Wczoraj jak dziś, ale i wielki jutra blask ludzi wolnych do życia. 9 godzina. Obłęd i męka. O 1:00? Serce z piersi wyskoczy. Minuta wieczności w rozbłysłej nadziei. Zaczarowani w piwnicach, we wnękach tropią smutne, wyblakłe oczy. Czy nic się wokół nie dzieje? Dzieją się rzeczy, o których nie śnili mędrcy kaźni, inkwizytorzy. W najwymyślniejszej stosu torturze żywe kamienie. Któż by się silił z was, co w nieznanej przyjdziecie porze, wchłonąć bezwład przykutych do łóżek? U łóżek wezgłowia czai się zmora. Sygnał klaksonu. Gestapo tu! Do bram po schodach w drzwi zapukali czarni. Ludzi szukają po norach i to przyciągłe, żałosne! Krzyk i wycie szakali. Szakale w pobliżu czyhają gdzieś. I węszą. I śledzą. Świdrują oczy, bzykają kule, osy uparte. My nie damy się zdeptać i zgnieść. Pijany, chwiejąc się, z jamy wyskoczył ojciec. Poszli. O 3:30. Stójże! Z dołu gwizdek znajomy. Dokąd nieszczęsny idzie? Słyszysz? Baczność! Dozorca ostrzega w bramie. Wracaj! Za wcześnie do domu! Twój to jęk skamieniały wśród ciszy? Zabity. Na progu. Ojciec? Nie. Kłamiesz! Nie kłamiesz i ty, co matkę mą widzisz, gdy stygnie, zamiera, szkli jej się wzrok. Patrz na niemowlę przebite od kul.
Że pod trupami chowani są Żydzi, żywi. Sekunda dłuży się w rok. Zemstę dostaną. Ziemi tej sól. Sól. I serce zaprawiam piołunem krwi Kainowej za padłe miliony narodu. Która godzina? Gdybym władał słowo piorunem, nie udźwignęłyby wasze wagony nawet jednego słowa. Przeklinam! Przeklinam za tych, co kląć już nie mogą! I za tych, co nie usłyszą pobudki pieśni wolnych nad murem miasta, gdy wołać będzie o Bogom równi! Powstańcie do czynu! Z rozpaczy i smutku! Zbliża się czas! Za pięć dwunasta.